Poseł wyliczał kwoty i terminy oddania do użytku inwestycji, jakie były wykonane w dwa tysiące trzynastym i będą kontynuowane w kolejnych latach.
Na pewno Dworzec Legnicki, inwestycja ponad trzynaście milionów, która będzie zakończona w pierwszym kwartale dwa tysiące czternastego roku. Kontynuacja ponad sześć milionów w roku dwa tysiące czternastym na remont Urzędu Skarbowego, a to jest kontynuacja um, remontu komisariatu na ulicy Staffa. To jest e, też zakończona w dużej mierze inwestycja w szpitalu, jeżeli chodzi o finansowaną z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, czyli termomodernizacja.
Jednak najważniejsza dla regionu inwestycja bez wątpienia to droga ekspresowa S trzy. Z budową było sporo zamieszania, ale w końcu zdecydowano, że prace ruszą na odcinku od Nowej Soli przez Legnicę do Bolkowa. Koszt to około trzech miliardów złotych.
Przy okazji S trzy warto powiedzieć, że to będzie moim zdaniem ogromna szansa dla wielu przedsiębiorców legnickich i dla lokalnego biznesu. Średnio liczy się, że na takim odcinku dwudziestokilometrowym będzie pracowało około tysiąca osób. A łącznie ze sprzętem te osoby będą mieszkać w Legnicy, a ci, którzy będą przyjezdni, będą poszukiwali noclegów, będą potrzebowali zjeść. Także to jest ogromny zastrzyk taki finansowy dla całego lokalnego biznesu.
A gotową drogą od Nowej Soli do Bolkowa powinniśmy pojechać na początku dwa tysiące osiemnastego roku, ocenił poseł.